Siemano widzowie, z tej strony Wilkorek, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. E, witam was w odcinku z nowej serii, jak widzicie, czyli Wiedźmin trzy, Dziki Gon. Tak, postanowiłem rozpocząć kolejną serię, żeby nie było, że tylko Scooby-Doo. No i postanowiłem, że właśnie będzie to Wiedźmin trzy Dziki Gon. I co ja mogę więcej w sumie tu powiedzieć? Wpadajcie do opisu, zostawcie łapkę, suba. No a my lecimy z tym koksem, nowa gra. Od początku weźmiemy sobie miecz i opowieść, żeby nie było za łatwo. Tak optymalnie będzie, wydaje mi się. Włączmy sobie te samouczki. Eee, to wyłączone. No i obejrzcie sobie to. Ja wam nie będę tutaj przeszkadzał i komentował.
No i jak widzicie, widzimy tutaj, że pod drzewem leży, znaczy przy drzewie leży czaszka Yennefer. Jakby ktoś nie wiedział, co to. Jest i Geralt z Rivii. Okej, widzę, że się rozpoczyna Kaer Morhen, wiedźmińskie siedliszcze nad rzeką Gwenlicz. Ja nie wiem, jak to się czyta, szczerze mówiąc. Okej.
Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi.
Mhm. Tutaj wleci, widzowie,
Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć.
lekka cenzura.
Jest już południe. Obiecałeś Ciri, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Vesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami.
Plecy od ran wojennych. Znaczy,
No to na razie.
No, na razie.
bardziej walk z potworami w sumie. Eee, dobra. Jak widzicie, już jesteśmy ubrani.
Okej, jak widzicie. Dobra. To będzie, będę sobie czasem te samouczki w miarę pomijać, ale tak wolałem sobie włączyć, jakbym, wiecie, jakbym czegoś zapomniał, tak na wszelki wypadek. Dobra widzowie, wracamy po lekkiej przerwie. Musiałem sobie tylko coś sprawdzić. Wyjdźmy sobie pierwsze co.
Cholera. Jednak ładna ta nasza przełęcz.
Oj, no ładna, ładna, bardzo ładna. Nie da się zaprzeczyć. Jest świetna. Dobra, tu mamy wiedźmińskie zmysły oczywiście.
Kończy ci się sok.
Mhm, wiem. Mógłbyś trochę przynieść, jak skończycie trening.
Dobra, możemy porozmawiać z Yennefer. Chyba trzy, chyba można. Znaczy nie trzy, ale można.
Pomyślałem, że Ciri może jeszcze poczekać.
To niewychowawcze i nierozsądne.
E, racja. Lepiej pójdę do Ciri.
Zrobię sobie makijaż, a ty skończ trening i wróć do mnie.
Ze wszystkich kobiet, które poznałem, tylko ty malujesz się idąc do łóżka.
A poznałeś ich dużo?
Czy to ważne? Przy każdej zawsze myślałem tylko o tobie.
Okej. A tu się coś świeci. A, bo tu jest klucz, którego potrzebujemy. Trzeba otworzyć drzwi. No i lecimy na dół. Oj, Vesemir chyba... No, śpi.
Stary Wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła.
Śpi.
Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
No zdecydowanie.
Co?
Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Dałeś jej tę cegłę? Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co?
A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Nie wściekaj się na nią.
Jak tu się nie wściekać? Nic poń musi robić wszystko po swojemu.
I to w niej lubisz.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć. Natychmiast. Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole.
Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie! Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Saltem?
A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków. Tych bez skorupek.
Fuj!
No właśnie, więc lepiej bądź grzeczna. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
Okej, widzowie, a więc tutaj możemy wybrać. No i myślę, że pójdziemy sobie przez mury, czemu nie?
Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach?
Okej.
Chyba jak spadniesz.
Okay. Ja jeszcze tylko, widzowie, zobaczę jedną rzecz. Mm, wracamy sobie. I idziemy na dolny dziedziniec razem z Ciri. Okej. Takie podstawowe samouczki tutaj widzicie.
Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków.
Ciri, bez wygłupów.
Dobra. Tu. Dobra. Ja bym sobie zszedł po drabinie, ale po co komu drabina? Dobra.
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Algula od gula.
Po pręgach niczym u Panthera tigris w Zerrikanie żyjącej i Fizes niezdrowo bladej.
<clears throat> No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział, ale i tak powinnaś była zapytać, czy...
Przecież spałeś, wujku Vesemirze.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania. Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu...
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz. Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny?
I tu wydaje mi się, widzowie, że przećwiczymy te podstawy, bo lepiej sobie przypomnieć. Poza tym ja gram teraz na komputerze, a wcześniej grałem na konsoli, jak przychodziłem po raz pierwszy, więc wolę trochę się poduczyć. Znaczy może pomyślę, czy nie, nie, nie zagrać na padzie, ale tak na wszelki wypadek i tak wolę sobie przećwiczyć.
Lepiej przećwiczmy podstawy. Podobno praktyka czyni mistrza. A jej daleko choćby do poziomu nowicjusza.
Wyciągnij miecz, Geralt!
Dobra. Zaczynamy sobie. E, dobra. Wyciągnijmy sobie miecz. I żeby oznaczyć cel, trzeba Z.
Szybkie cięcia. Raz, dwa, trzy! Mocne uderzenia. Nie oszczędzaj się!
Okej.
Nigdy nie prostuj łokcia przy uderzeniu, młoda panno.
Mocne. Mm.
Geralt, nie popisuj się.
A, bo muszę trzymać lewy shift, dobra, nie doczytałem.
Co ty wyrabiasz? Uniki!
Postawa, Ciri. Pamiętaj o pracy nóg.
Okej. O... Można tak, można tak, okej. Dobra.
Teraz parowanie.
Teraz. Chociaż to parowanie, szczerze mówiąc, widzowie, jest...
Przeszła ci ochota.
Co ja mam blokować? Walczę z głupią kukłą.
Ja nigdy w tej grze nie wykorzystywałem parowania, <laughs> szczerze mówiąc.
Riposta. Cios, odpowiedź.
Tej riposty też nigdy nie użyłem w sumie. Znaczy, może użyłem, ale raczej raz, może dwa.
A masz! Cięcie w tętnicę!
Jezus Maria, co ja robię?
Za stary już na to jestem.
Aha.
A masz! Cięcie w tętnicę!
Dobra, Jezus, coś nie idzie, chwila. Jezu.
No, Co teraz?
A masz! Cięcie w tętnicę!
O Jezus Maria, no nie idzie mi.
Psia krew.
A masz! Cięcie w tętnicę!
Na koniec, młoda panno, pokażemy ci parę wiedźmińskich znaków.
No w końcu. Dobra.
Zacznijmy od Quen.
Zacznij teraz znaki. Muszę zapamiętać. Pod trójką mam Arda, pod siódemką mam Axii, pod szóstką Quena, pod czwórką Yerdena, pod piątką Igni. Okej. Okej.
Quen nazywa się czasami wiedźmińską tarczą, Ciri. Zaraz zobaczysz czemu.
No, Quen chroni przed obrażeniami generalnie i tak dalej. Yy.
Rzuć igni, Geralt, aż polecą iskry. Widzisz, gdyby nie chronił mnie Quen, zająłbym się ogniem.
Dobra. Lecimy dalej.
Aard, Geralt, no dalej!
Kolejny Aard. Kurde.
Patrz, Ciri. Aard każdego wytrąci z rytmu.
Kolejna akcji! Psiak tego. A, Akcji potrafi zamącić w głowie.
No potrafi, potrafi.
Teraz Yrden. Pokaż jej, Geralt. Widzisz, Ciri? Choćbym chciał, nie mogę się teraz ruszyć.
Jak on się rusza przecież. Dobra, nieważne.
Rzuć petardą. Bez obaw, Ciri.
Pomińmy. Okej, petarda.
Quen wytrzyma wybuch.
A, nie trafiłem. Ja pierdzielę, nie wierzę.
Geralt, nie popisuj się.
Kurde, nie mogę trafić. O, no. Teraz tu. I w te manekiny. Tam. Okej.
Dobra, starczy.
Muszę teraz schować miecz.
Trening dowolny.
Dobra. Chwila. E? Dobra. Także trening mamy zaliczony, widzowie.
No, pokazałaś mu, dziewczyno.
Ciri, złaź stamtąd.
Ha, aż to mała diablica. Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
Znalazłaś ten hełm? Ciri! Ech, postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania.
Oj, no, coś tu się dzieje.
Co to? Vesemir!
Tytułowy Dziki Gon, widzowie.
Czekałem na ciebie, biały wilku.
Oj, oj, oj. To był... A, jeszcze ładowanie. To był, uwaga widzowie. Ja chciałem to tak fajnie powiedzieć, ale ładowanie chwilę trwa.
To był, widzowie, bardzo zły sen oczywiście. Znaczy nie aż taki zły, na początku był dobry, ale potem końcówka niezbyt. Temeria, droga do Wyzimy.
W porządku?
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila. Mamy czas.
Zaczęło się w komnacie gościnnej Kaer Morhen. Grzałem się w bali, a obok
Triss?
Yennefer. Zabawne co. Nigdy jej tam przecież nie było, ale we śnie wszystko wydawało się prawdziwe.
A suszyła ci o coś głowę?
Mhm.
To rzeczywiście całkiem jak na jawie. Znajdziemy ją.
Znajdziemy. Nie o to się martwię. Widziałeś jej ślady. Coś jej zagraża, a ja nie wiem co. Pędzi na złamanie karku przez bezdroża, pola bitew. Albo gdzieś jej się strasznie śpieszy, albo przed czymś ucieka. W każdym razie w coś się wpakowała.
Zdziwiłbym się, gdyby było inaczej. Ona przecież zawsze pchała palce między drzwi. Tu dworskie intrygi, tam czarodziejskie spiski. Czego się spodziewałeś?
Sam nie wiem, że jak już się spotkamy, będzie spokój, chociaż przez chwilę.
Spokój? Z Yennefer. Powodzenia.
Okej.
Potem poszedłem po Ciri. Razem ćwiczyliśmy.
To były czasy. Mała diablica. Trenowałem dzieciaki, które były szybsze, silniejsze, ale żaden nie miał jej charakteru. Nie było szczęśliwego zakończenia, prawda?
Nie. Pojawił się dziki gon. Rzucili się na Ciri, a ja nie mogłem się ruszyć. Stałem jak słup.
To tylko sen.
Właśnie, że nie tylko. Zawsze kiedy Ciri mi się śniła, coś było nie tak, coś jej groziło.
Nauczyliśmy ją, jak się bronić. Przed upiorami też.
Zaraz będzie jasno, pora jechać.
Chwila.
Okej.
Pokaż mi wreszcie ten list od Yennefer. Może przeoczyłeś jakąś wskazówkę?
Nic nie przeoczyłem. Mieliśmy się spotkać w Wierzbicy, ale w międzyczasie wojsko puściło wieś z dymem. Jedyne, co możemy zrobić, to jechać jej tropem, więc...
Nie gadaj tyle, tylko dawaj list. A niech mnie. Rzeczywiście pachnie bzem i agrestem.
Miałeś czytać, nie wąchać.
Musimy się spotkać. Szybko. Wierzbica pod Wyziną. Faktycznie nic, co by nas mogło nakierować. A o co chodzi z postscriptum? Wciąż mam jednorożca, wiesz którego.
Chodzi o wypchanego jednorożca, który służył nam czasem za łóżko w określonych sytuacjach.
<clears throat> Czego ta młodzież nie wymyśli?
Wracając do tematu, jak myślisz, ile mamy straty do Yennefer?
Dwa, trzy dni. Trop jest świeży. Gorzej, że prowadzi do gościńca, a tam pewnie podróżni już go zatarli. Czekaj, słyszysz?
Okej.
Słyszę i czuję bóle.
Okej, a więc pierwsza walka. Lecimy. Mieszkańcy kontynentu Skellige nie mają... Kontynentu i Skellige nie mają łatwo, łatwego życia. Jezu. Nie dość, że wokół panuje wojna, to jeszcze wszędzie się roi od potworów. Okej. Okej. Tak widzę, że nic nie gadam, ale się skupiłem na tej walce. Okej. Okay. Punkty adrenaliny, no wiem.
No tak, gdzie przeszły wojska, tam trupojady. Jedźmy, zanim więcej ich się zleci.
No, jedzenie i eliksiry. R i F, okej. Okay. Przejdźmy, jeszcze tu coś powinno być. O, bo jak była taka scenka, to gdzieś tutaj jest... Powinna być... Yy,
Ile trupów, a wojna dopiero się zaczęła.
e, nie tępy topór. O, jakiś list o gulach.
Mm. A właśnie, muszę sobie zebrać itemy z guli. No jest, kryształowa czaszka.
Ptasia czaszka z czarnego kryształu.
Bo można...
Coś mi mówi, że należy do Yen.
No, bo jej można to potem oddać. Jest i płotka, ale widzę, ja sobie zobaczę tylko, ile trwa odcinek. Okej, widzowie, w tym miejscu sobie skończymy pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Taki wstęp w sumie trochę, bo to był prolog. No i mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. Drugi odcinek już niedługo. No co, ja się z wami żegnam. Zostawcie suba, lajka, wpadajcie yy, do chłopaków. No i siemano, cześć, pa!